Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Dzisiaj przyjechaliśmy na uruchomienie kotła Twin Bio Luxury Compact. To jest miejscowość jak?
Porajów.
Jak?
Porajów.
Porajów. Do Porajowa, do klienta. I chciałem Wam pokazać, jak powinien być przygotowany kocioł do pierwszego uruchomienia. Klient przygotował to pełna profeska. Patrzcie. Wszystkie przewody przeciągnięte oraz opisane. No tu już nawet wydrukowane na drukarce. Hydraulikę klient wykonywał sam. I uwierzcie mi, że mógłbym go przyjąć u siebie jako hydraulika, bo jest naprawdę świetnie wykonana ta hydraulika. Mamy nawet separator powietrza tutaj zamontowany, który zbiera nam powietrze, które wytworzy się w kotle. Mamy zamontowaną pompę kotłową, pompę na centralne ogrzewanie oraz z tyłu pompę na ciepłą wodę użytkową. Mamy zamontowany zawór schładzający kotła, ale proszę zwróćcie uwagę, mamy zamontowany jeszcze dodatkowo zawór 1,5 barowy oraz odpowietrznik, o tym, o czym zapominają instalatorzy. Z tyłu klient również sobie dla swojego bezpieczeństwa dodatkowo zamontował zawór 1,5 barowy. Świetnie jest przygotowany kocioł. Tak, moi drodzy, powinny być przygotowane kotły do pierwszego uruchomienia. Czyli przewody muszą być przeciągnięte, opisane najlepiej. Jeżeli nie są opisane, to żeby ktoś powiedział, do czego są te przewody. Wtedy przyjeżdża instalator, serwisant, montuje to wszystko i uruchomienie trwa krótko i macie szybciej ciepło w domu. Moi drodzy, uruchomiliśmy kocioł u klienta, u którego jesteśmy, gdzie tak pięknie to wszystko było powyprowadzane i gdzie jest tak przecudownie zrobiona hydraulika, aż przyjemnie się na to patrzy. Chciałem Wam tylko pokazać jedną rzecz. Popatrzcie, kocioł wystartował, bo 45 stopni nabrały pompy. Wszystko zaczęło pracować i posłuchajcie. Jest cisza. Cisza jest w hydraulice. Co to oznacza? Że wszystkie odpowietrzniki, wszystko jest na swoim miejscu, nie ma żadnego bulgotania, wszystko jest pięknie odpowietrzone, jest separator powietrza, który nam dodatkowo, o, widać, już bąbelki się zbierają. Tu już bąbelek się zbiera, za chwilę go przepuści.
Wszystko pięknie pracuje, nie ma żadnych stuków, puków, wszystko pięknie samo się odpowietrza. Panowie hydraulicy, bierzcie przykład, to robił amator. Amator, rozumiecie? Więc naprawdę jest to super zrobione. Trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia. Cześć!